Pierdolę. Sentino z wiadomością do Nitro.
Nitro! My chcemy, żebyś ty walczył.
A nie
Ja ci to mówię oficjalnie. Jako przyjaciel Pyzy, jako przyjaciel Andrzeja Słowika. Ja chcę, żebyś ty walczył z tym człowiekiem, ja chcę, żebyś ty walczył, ty internetowy ty. Z Fuksem robiłeś swoją karierę, Mintucho jeden. Nitro! My chcemy, żebyś ty...
Kurwa, jakie to jest przykre. Jakie to jest kurwa przykre, stary. Jakie to jest kurwa przykre. Stoi taki 40-letni przećpany cel, który mógł być kimś więcej niż tylko celem, ale ostatecznie został tylko celem. Utrzymuje się z obciągania penisów i kurwa macha palcem w internecie. Nie no, ciężka masakra jest, stary. Tomek Olejnik, jego angielska. Co to jakiś vlog był, czy co?
Jak to mam powiedzieć? Co?
Nie, bo ona gra w teraz. Teraz to mi się lepiej podobasz.
A jak to jest po hiszpańsku?
Now you're talking.
Now we're talking. Nie rozumiem. No.
To trochę cringe przez ciebie, sexy stał się shadowboxing.
A, bo to vlog był, to ja może zobaczę ten vlog.
Złotych i 20 groszy. Siema wszystkim, zaczynamy dalszy kabaret, przynajmniej można się pośmiać.
To czekajcie, chcecie mi powiedzieć, że Olejnik zabrał mojego pieska Sebastiana na jedzenie, tak? No dobra, to ja to idę zobaczyć, kurwa, przecież to... Wiecie, jaki ja mam problem? Że ja nie chcę tego gówna promować, kurwa, to przed walką będzie. I na przykład ja mogę zobaczyć ten diss. Ja mogę zobaczyć ten diss, tylko wiecie, jaki jest problem tego dissu? Że mój shot, jak go oglądam, będzie miał więcej wyświetleń niż to ścierwo, które nagrali. To jest w chuj pojebane, że mój pies ma swojego psa, no. Diss na nitro, o! No 30 tysięcy wyświetleń w 5 godzin, ja pierdolę, ty. Olejnik mówił, że mu dajesz 200K za to, że nie wypuszczą dissa, wziął, ale ma wyjebane XD. Pojebane w chuj.
Po co ci to? Byłeś grzeczniutki za ekranem, nie myłeś rąk. Takim milutkim moim fanem zabierasz głos. Ten sam głos, który ja ci dałem. Sicarios, rozjebią ciebie wraz z Stefanem. Tak szczerze, nitro to faja, olejnik sento pataja, dziwko tajlandzka. Wchodź do ringu, pokaż jaja, nitro to faja. Olejnik sento pataja, dziwko tajlandzka. Jebać nitro świniaka, ha, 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 ha. Śpiewają poprawczaka, ha, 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 ha. Twój ziomek syka, ta, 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 ta. Na hajs czekam 2 lata, ta, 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 ta.
Nie
Tak szczerze, to jest w kurwę pojebane, ty. Ja kiedyś lubiłem słuchać jego muzyki, a on mi dzisiaj Love Songa nagrał. Więc jak tam stulejujecie do Bambi czy do Young Leosi, kurwa, może kiedyś wam się uda, stary.
będziesz nigdy karateką. Prędzej uczynię cię kaleką. Wszyscy są cięci jak maczetą. Ty jak walczysz, to tylko z depresją. Chciałeś hajsu, chciałeś fejmu, no to masz go wreszcie. Ale czemu te dziewczynki są 14-letnie? Czekam tylko na ten dzień, aż któryś z was dojedzie. Ja mogę bez ochrony iść sobie na miasto wszędzie. Ile mam dupeczek w stadzie, ja
A to, że on może iść bez ochrony po mieście, to jest diss na Sentino czy na kogo? Bo ja też normalnie bez ochrony chodzę, nie?
mówię M5. Wszystkie wszędzie, ile z was dojedzie.
Szacun?
Ja mogę bez ochrony iść sobie na miasto wszędzie. Ile mam dupeczek w stadzie, ja mówię M5. Wszystkie na leasingu, tak jak twoje M5. Jesteś psychopatą z neta, co się mści na ludziach.
To jest mocne, no. To jest mocne. Zrymował M5 do M5, tylko nie wiem, kurwa, nawet jakby po co. A ja nigdy M5 nie miałem. M5 to ma dubiel, może to w 14-latkach też było do dubiela, tylko kurwa im się aktorzy popierdolili.
Twoje M5. Jesteś psychopatą z neta, co się mści na ludziach. Metr 70 zmień ksywę na mikrofiuta.
Po co ci to? Byłeś grzeczniutki za ekranem, nie myłeś rąk. Takim milutkim moim fanem zabierasz głos. Ten sam głos, który ja ci dałem. Sicarios rozjebią ciebie wraz z Stefanem. Tak szczerze nitro to faja. Olejnik sen to pataja, dziwko tajlandzka.
Co to jest Pataja?
Chodź do ringu, pokaż jaja, nitro to faja. Olejnik sen to pataja, dziwko tajlandzka. Yeah. Jebać nitro świniaka, ha, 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 ha. Śpiewają poprawczaka, ha, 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 ha. Twój ziomek synka, ta, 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 ta. Na hajs czekam 2 lata, ta, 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 ta. Yeah.
Nie no, wy jesteście w stanie sobie wyobrazić, że ktoś kurwa poleciał do Madrytu i stwierdził, ale wypromuję moją nadchodzącą walkę, za którą dostanę 35 tysięcy złotych. No fajne, fajne, no fajne. Jeszcze może jakby Olejnik nie był niedojebany i nie seplenił, to bym coś więcej zrozumiał. Ciekawe, czy Sentino to pisał, bo to by naprawdę już wiele mówiło o tym, jak bardzo jego warsztat się spierdolił. Nawet jeśli ten lot kurwa do Madrytu kosztował 35 euro Ryanairem, to się nie opłacało. Idę tego vloga jeszcze zobaczyć, bo to musi być coś ciekawego. Tomek Olejnik, o.
O Jezus. Dojechaliśmy.
Uuu, w sumie już wcześniej trochę dojechaliśmy, ale teraz w końcu mamy czas dla siebie. Ja pierdzielę, to jest w ogóle tak fajnie w tym hotelu, tylko trochę ciepło. Ale mamy dzisiaj też McDonalda, którego nie mamy w Polsce. Nie było dużego wyboru, bo była taka godzina, w sumie taka godzina, która jest godzina 3:21. Jest trochę późno na maksa, jeszcze taki lot długi mieliśmy, ale mamy tutaj nuggetsy, to akurat znacie.
Nie, to jest pojebane, kurwa. Olejnik musiał nam nagrać film, kurwa, z Madrytu, żebyście zobaczyli, kurwa, jak się na wywczasie, kurwa, żyje w Madrycie. W Madrycie z McDonaldem, którego wy, kurwa, na oczy nie widzieliście.
Ale mamy tutaj, patrzcie, takich sosów w Polsce nie macie. Buffalo! Ja tutaj jestem, żeby robić muzykę i pokazać wam, że będzie grubo jeszcze u mnie w tym roku. Chciałbym wam też pokazać widok, kurwa, za okna, jaki mam zajebisty.
Jedyne, co może być grube, to ty, jak będziesz tego maka wpierdalał z sosem Buffalo.
To jest grube. To jest hotel, w którym nagrywa się muzyka.
<laughs> Nie mogę, stary.
Wszystko jest akustycznie tak zrobione. No i wszędzie masz gitary. I nie widziałem czegoś takiego. W Warszawie macie restaurację. Tą właśnie pod szyldem tej gitary. Ale hotelu chyba nie widziałem w Polsce. Więc coś ciekawego, nowego. Ogólnie też to jest w takiej dzielnicy... Odejść trochę. Ogólnie też to jest w takiej dzielnicy trochę niebezpiecznej, ale to już wam jutro pokażemy, bo no nie ukrywam, jest trochę creepy. Wszystko jest... Jak to się nazywa?
No, ogólnie ziomek na recepcji.
Ja w ogóle cześć, że przez to, że my gadamy to po angielsku i po hiszpańsku, ciężko mi jakby teraz, jakby tak, jakby po tym, że cały dzień gadaliśmy, ja chcę gadać
Wiem, wiem, wiem. Złożyć słowa po polsku, no.
<laughs> Po tym, jak gadał cały dzień po angielsku i po hiszpańsku, już mu się, wiesz, kurwa, już mu się polski zapomniał. I teraz jest tak, tam u was, jak to się tam u was mówi?
jakby, wiesz,
No wiem, chciałbyś gadać po polsku, ale jesteś takim perfekcjonistą po hiszpańsku już, że ty już.
mniejsza. Tak, Sebastian mnie uczył hiszpańskiego.
Ej, ale w ogóle powiem wam historię, bo jak tylko przyszliśmy na recepcję, to ziomeczek powiedział, żeby nie skręcać w lewo, bo tam jest jakaś dziwna alejka, a tam Tomek poszedł do sklepu.
No, pierwsze co przyjechaliśmy, to poszedłem tam do sklepu.
<laughs> Czy dziwna alejka, no.
Las Palm, Las Pias, Pias, coś takiego, Pies, Las Pies, no coś takiego to było, no ale ogólnie dałem radę.
Osiedle bardzo jakieś takie. Nie wiem.
Było creepy. Widzimy się jutro, bo trzeba zjeść i muszę
Czajcie, że kurwa Olejnik był w stanie pójść sam do sklepu w Madrycie? Rozwija się nam, kurwa, Tomasz.
się wykąpać i spać, bo jestem już padnięty mega, a wstajemy o 8:30.
Po samochód jedziemy.
A mamy 3:30, ja pierdzielę, nie. Jaki chcesz dokładnie nadgarstek, w sensie wielkość?
No?
Mniej więcej, żeby bransoleta jaka była. Ja ją zmniejszałem o 2.
O dwa mniejsza. Nie, o dwa mniejsza wyszła.
Okej.
I ekspresem jak wyszła, żeby to wypadło do przodu.
A jaki to zegarek?
Varsovia.
Varsovia!
Yeah. Dis na nitra skończony. No, będzie k***a klasa. Znaczy wy pewnie
Ty, Tomek, bo odpowiedz mi na jedno pytanie, to co Sebastian was kurwa nie wpuści do tego wynajmowanego mieszkania, które ma 35 metrów kwadratowych, jest w najgorszej dzielnicy w Madrycie i mu kurwa karaluchy zapierdalają w rytmie la cucaracha, la cucaracha.
już to widzicie na YouTubie, a tutaj macie, jak to wygląda.
Przyjechał do twojego mega hotelu kurwa w dziwnej dzielnicy z mikrofonem?
Siedzieliśmy sobie tutaj, no, dla Nitra pozdrowienia, więc nie będę wam tu więcej pokazywał, bo musicie po prostu posłuchać sobie tej nuty i cała Polska będzie śpiewała.
Dzięki.
Wiecie, co będzie śpiewała. Sicarios, Bang Bang i Nitrę. Szma grubego. Będzie zajebiście, bo już i tak jest. Mamy pół północy, a o 8 wstaliśmy.
<laughs>
<laughs>
Ja pierdolę, kurwa, Filipi Flap.
Dobra, lecimy.
Przepraszam, czy to jest dla mnie może prezent?
Present for you.
Okej.
Nie sądziłem, że będzie tak zajebiście, że ty jesteś taką zajebistą osobą bez kitu, kurwa.
Mordką.
No ja i cały dzień żeśmy
Zobaczcie, SENTINO w niebo wzięty. Bo tak jak on normalnie Niemcom, kurwa, za 50 euro liże dupę, tak teraz OLEJNIK mu całą opierdolił.
dzisiaj spędzili, ja się czuję, jakbym się całe życie znał, bez kitu. Seba jest tak pozytywnym wariatem, że naprawdę każda osoba, która na niego źle pisze, traciła mi tyle.
A żebyś wyglądał jak nitrozyniak.
No, tym bardziej, to wtedy... Czy zrobiłeś miejsce na karcie?
Jesteś z Chin czy co? O co tobie chodzi? To ty chyba Chińczyk jesteś.
A my aktualnie jesteśmy w jakimś nocnym, a ogólnie to jest bardzo dużo nocnych. Nie to co w Polsce.
Ja bardzo bym uważał, że większość dziewczyn w Warszawie śmierdzi jak to.
Nie to co w Polsce.
<laughs>
Están grabando ellos, ¿sabes qué? ¿Sabes por qué? Porque estos son, nosotros somos puro polaco, hermano.
Polonia, joder.
Polonia.
Yo soy mitad chileno, ¿me entiendes?
¿Chileno también?
Sí, yo soy chileno y este es un luchador, este lucha en jaula.
¿En jaula?
Sí, nosotros luchamos así. ¡Ra!
Kurwa, kiedyś stówkę dało, teraz tylko 10 euro.
Vete pa' puta Portugal.
La puta Portugal, concha tu madre.
Tam przechodzimy czy jak?
To...
Ja kurwa dojebany vlog. Musiał OLEJNIK do Madrytu przylecieć, żeby wam sklep nocny pokazać i McDonalda, nie? Nie wiem, on temu chyba Żulowi powiedział, nie wiem do kogo on to mówił, że odejść do jebanej Portugalii. Potem to powtórzył, a przedtem tamtym chłopom mówił, potem mówił, że jest w połowie Polakiem i połowie Chilijczykiem. A że OLEJNIK jest wojownikiem, który się kurwa w klatce bije. No.
Na kebaba?
A nie, tylko to na kebaba alimentación, ali, ali.
Nie.
A powiedz jej.
50 euro. Ale ja jestem słaby z angielskiego.
Ile tam zostało?
Jak to mam powiedzieć? Co?
Nie, bo ona gra w komputer. Teraz to mi się lepiej podobasz.
Tak, to jest po hiszpańsku.
Now you're talking.
Now we're talking.
I to jest ten OLEJNIK, który przez cały dzień kurwa tak napierdalał po angielsku i tak napierdalał po hiszpańsku, że mu się polski zapomniał.
Nie rozumiem. No, moment.
Yes.
70.
Daj 8 dych. To jest kupia żółwia.
Ja pierdolę kurwa, jaki to jest niedojebany człowiek.
A tutaj jest kwiat hiszpańskiej młodzieży. Patrz, jakie piękne.
<laughs>
To są najładniejsze laski w Hiszpanii.
To nie wiem, czy dobrze.
To jest bardzo dobrze, jak chcesz być
O ja pierdolę! <laughs>
Przesada to jest.
Nie, 8 competition, jeszcze tak z tyłu, tak wiesz, żeby ludzie tak wiesz. Nie no, tak jak. No słuchaj, chłopie, jeżeli stać się na coś takiego, to ty już jesteś inna liga, nie?
My chcemy, żeby on walczył.
Tak jest.
Nitro! My chcemy, żebyś ty walczył.
A nie
Ja ci to mówię oficjalnie. Jako przyjaciel kurwa Pyzy, jako przyjaciel kurwa Andrzeja Słowika. Ja chcę, żebyś ty kurwa walczył z tym człowiekiem, ja chcę, żebyś ty kurwa walczył, ty internetowy kurwa ty.
A ja jako przyjaciel Kluski, jako przyjaciel Romualda Wróbla, chciałbym odpowiedzieć na to wyzwanie. Możesz mnie kurwa pocałować w kutasa, frajerze. <laughs>
Z fuksem kurwa robiłeś swoją karierę w Mintuchu 1.
I think it's okay. Dziękujemy za obejrzenie tego materiału. Jeżeli na to oglądaliście to w tym momencie, fajnie się z nami bawiliście. Madryt to wspaniałe miasto. Z Sebastianem zrobiliśmy dwa hity, więc mam nadzieję, że wam się to podobało, ponieważ zrobiliśmy dobrą robotę i pokazaliśmy, że jest zarąbiście i pamiętajcie, że Ratatatata.
Good music.
Więc powiedz coś jeszcze.
No ogólnie bardzo fajna wycieczka, bardzo fajna przygoda. Fajny jest Madryt. Polecam, żeby zerknąć.
Madryt is very nice city.
Ogólnie dzisiaj sobie jedliśmy, co my jedliśmy? To były nachosy z...
Nachos, nachos and tapas. So good.
I nie jedliśmy przede wszystkim McDonaldów.
My w tym momencie dziękujemy, mam nadzieję, że jesteście z nami do końca, ponieważ to jest wszystko, to się dopiero zaczyna. Sicarius, bang bang, do zobaczenia.
Co Sentino się wysrał? Jakiś losowy kurwa głąb trzymał kamerę pod koniec. Fajny vlog, nie? Fajny. Fajny, mega mi się podobał. Nie, oni są chorzy na głowę, ty. Tego też jeszcze rozumiem, bo dla atencji by wpierdolił własne gówno, nie? Nie, masakra. Czy serio, Tomasz, nie masz nikogo koło ciebie, kto by ci powiedział, że jesteś idiotą? I by cię odwiódł od tego typu pomysłów? Ale spoko, bo dzisiaj jest czwartek, 4 kwietnia, ja 9 jestem w Madrycie, ty. Tak się złożyło. Będę cię wypatrywał. Zobaczymy. Będę cię wypatrywał. <laughs> Niesamowite, kurwa, no nie mogę, no. Znaczy, ja wam powiem tak, ja rozumiem, po co to zostało zrobione, nie? To zostało zrobione jakby, żeby Olejnika podpromować przed jego nadchodzącą mega walką, nawet nie wiem, z kim się bije na Prime. Tylko wszystko zostało tak, kurwa, dobrze zrobione, <laughs> że najpierw inni uczestnicy, kurwa, panelu na Prime kazali mu wypierdalać, jak zadzwonił. Kasio go zlał ciepłym moczem, a kurwa Olejnik tam z telefonem, jakby Messi, jakby kurwa Jezus Chrystus kurwa dzwonił. O, patrzcie, kto dzwoni, Seba, powiedz im. Cześć, z tej strony mówi Sentino. <laughs> Nie no kurwa, ja pierdolę. Dobra Sentino, wisisz mi 50 tysięcy euro, naliczam ci karę i 9 kwietnia przyniesiesz mi te pieniądze w zębach. Na początku Gran Vii się zobaczymy o godzinie 18:30. Przyjdziesz, klękniesz, przeprosisz, poliżesz mi buta i potem ci pozwolę wypierdalać. 50 tysięcy euro 9 kwietnia w Madrycie. Czy 9? No bo 9 akurat lecę na mecz Real Madryt Manchester City, więc no mam nadzieję, że przyjdzie. 18:30 na początku Gran Vii. Zapraszam, 9. 18:30. Obsługujcie komputerę.